Witajcie na moim kanale, to jest Malinka Game i jak jeszcze nie subskrybujecie, subskrybujcie e, i nie zapomnijcie o moim nowym konkursie, że możecie wygrać takie superowe jajko i dwa takie em, pizzowe em, jakby autka. To co tylko musicie zrobić? Subskrybować, dajcie łapkę w górę na tym filmiku i nie zapomnijcie napisać swoje imię na dole w komentarzach, żebym e, wiedziała. Pierwsze cztery osoby, e, pierwsza osoba, która napisze, dostanie to jajko. Em, druga osoba, która napisze, dostanie te pizzowe jakby unicycle, czyli takie po prostu jakby rower, ale tylko z jednym kółkiem. I trzecia osoba, która, em, czyli trzy tylko tak, no trzy. I trzecia osoba dostanie to. Więc e, i jeszcze jedna osoba będzie mogła wygrać um, jedno takie i jedno takie rzecz. Um, oczywiście jak też um, będzie mogła wygrać jeden prezent, mały prezent, więc tylko wam pokażę, szybko kupię jakiś jeden prezencik mały, bo ja akurat teraz na nowe jajka dla was akurat, więc malutki prezent, ale na pewno dostaniecie coś fajnego, bo kupię ich aż um, kilka. <gasps> Nie! Okej, prawie otworzyliśmy. O nie, no to ktoś dostanie to po prostu, przepraszam. No to będą dwa prezenciki. No i e, co jeszcze chciałam powiedzieć? I dzisiaj też będę wam pokazywała, jak szybko zarobić w Adopt Me. Więc co musicie pierwszą rzecz zrobić, to pewnie, em, em, nie wiem, co ona chce. Zobaczymy, co by chciała dać za to. Znaczy nie, te, ten filmik będzie, co by chcieli dać za te rzeczy. Ultra rare i już mamy to, więc nie wiem, czy to by było ok, więc bardzo mile ją przeproszę. E, pamiętajcie, to jest tylko dla filmika, ja to tylko em, nagrywam, że nie będę po prostu sobie tak em, em, na przykład będę po prostu patrzała, co bym mogła dostać za takie jajko. Co byśmy mogli dostać za... <gasps> To jest rideable? I pewnie on e, położy jeszcze tutaj jedno i weźmie ten rideable, z, zdejmie. Pewnie tak będzie niestety, bo właśnie bardzo często, no jak mówiłam, e, niestety e, mile o ten, no.
Um, kogo jeszcze byśmy chcieli? Może ją tutaj? Nie możemy. Trade. Okej, ona um, nie chciała, więc chyba y, tutaj teraz weźmiemy. Poczekamy. Um, robiny nie są dobre, bo to są akurat pierwsze zwierzaki, które każdy może dostać, więc nie myślę, um, że to jest bardzo dobrą rzecz. Um, e, nie. Ona chyba sobie żartowała. Okej, mamy następne. I wkładamy jajko, żeby zobaczyć, kto chce coś innego dać. To nie jest za darmo oczywiście teraz jak robię, ale jak ktoś wygra na moim kanale, to, to może być za darmo, ale możecie też coś dać, bo jak mówiłam, bardzo trudno mi było. No, ona, um, nie wiem dlaczego, ale nie myślę, że to jest takie dobre. Ale dużo ludzi chce mi dać rzeczy, więc nie wiem, um, okej, nie myślę, że to jest bardzo dobre i pewnie zdejmę to, tak, właśnie. Yy, I zaraz was zobaczę. Okej, więc teraz akurat um, nie dostajemy żadnych rzeczy, więc poczekajmy e, trochę, może ktoś by chciał nas tradować. Okej, powiedziała hi. Ona mi, um, no to hi. Ona napisała, ja też robię filmik, powiedziałam jej. E, ciekawe co powie. Hm. Ja ten, um, nie wiem. Okej, zobaczymy. Nie wiem, czy ona chce mnie skamować, czy coś powiedziałam okej. Więc, um, ale wiecie co, to też nie zawsze każdy może robić filmik. Um, więc zdejmiemy nasze jajko, bo ten... Mm, ciekawe, e, pewnie teraz mówi do fanów. Ona napisała on t, t. Okay, so we're trading put a pet, I put nothing, you accept, I decline.
Nie wiem, czy powinnam. Ok, napiszę ok. Powiedziała, że ona decline, ale ja nie accept, bo to jest właśnie, że ona będzie chciała mi ukraść. Okej, okay, więc wysłała mi. No bo to może być na filmiku, ale też, wiecie, tak właśnie się dzieje, że em, ludzie ma, em, są z, m, wtedy em, może zabrać to, a ja bym nie chciała, żeby tak się stało, więc chcę, żeby ona po prostu zdeklinowała. I też tak się dzieje, jak na przykład ktoś pisze, że dzisiaj są, jak tutaj w tym, e, dzisiaj są moje urodziny, proszę, czy coś takiego. E, to nie zawsze może być ten prawdą. Więc czekam. Ona powiedziała, e, że nie będzie scam, ale nie, ja po prostu nie wiem. E, dam jej coś mniejszego. Może to. To może? Dam jej to i wtedy zobaczymy. Okej. Okay. <gasps> Ona mnie skamowała. Widzicie, dlatego ja... Okej, powiedziała upsos, czyli chcemy znowu stradować. Zobaczymy. Trochę się boję, bo... Um... Okej, więc... Widzicie? Ona mnie skamowała, dlatego dobrze, że użyłam tamto, a nie... Napisałam, że ona skamowała i wyszła. Więc ktoś chce mnie trade. Nie wiem, co... Co? Co chce za to? Na pewno odejmie to rideable i wtedy... No. Nie wiem, co teraz zrobić, wiecie? Bo po prostu to było szokujące. Teraz widzieliście prawdziwego skamera na moim filmiku. Na moim własnym filmiku. Więc e, bardzo smutno mi. Będę miała to nagrane akurat i będziecie wiedzieli, że żeby uważać. Dlatego dałam, e, dałam jej zwierzę, które szczerze em, Szczerze nie, nie chcę. Um, więc no. Um, teraz nie wiem, co mam mówić, bo to było po prostu nigdy jeszcze nie byłam skamowana. Po prostu e, wiedziałam, że dlatego na początku chciałam jej dać tamte jajko, ale wtedy tak powiedziałam, mm, pewnie nie. No więc oby filmik wam się spodobał. Z- dajcie łapkę w górę, żebym e, e, miała szczęście następnym razem, żeby nikt mnie nie skamował i zobaczę was w następnym odcinku. Pa!